Witam, witam. 30 września, 17 godzina. Front niżowy, u nas przynajmniej zaczyna padać. Spakowałem się, jadę na ryby. Jak będzie fajnie, to myślę, że do niedzieli posiedzę. Mam nadzieję, że uda się coś złapać. Ostatnio padały gdzieś tam w koło rybki i też się udało złapać. Niestety byłem wtedy sam, filmowałem, ale coś nie pykło. Nie mam jeszcze do tego smykałki, no ale kręcę to dla przyjemności, żebyśmy mieli chociaż co pooglądać w przyszłości. A i może ktoś chętnie sobie obejrzy, jakie ładne ryby można złowić u nas w rzece. Co, no lecę, parę kilometrów mam do zrobienia. Gdzieś koło 30 akurat, dzisiaj trochę dalej. Dzisiaj będę łowił sam. Jutro dojedzie do mnie Marcin, Krzysiek do mnie dojedzie, drugi Krzysiek do mnie dojedzie. No i myślę, że będzie fajnie, będzie ciekawie. Na tą chwilę muszę się trochę skupić na drodze, bo widzę, że jakieś wycinki drzew, pierdoły, także do zobaczenia nad wodą. Właśnie sobie robimy grillika. Rozpalam go, żeby go przepalić. Nie ma chyba lepszego sposobu. I tak wszystko jest z grilla, rakotwórcze podobno. <laughs> Krzyku siedzi. Powoli jest zachód. Bardzo powoli się zbliża. Gdzieś tu za drzewami. O, tam gdzieś. No, masa wędkarzy się najechało wkoło nas. Łowimy. Tam siedzi naprawdę dużo ludzi. A co będzie? To sami zobaczymy. No i wy też. O ile kiedykolwiek ta publikacja się pokaże. No, słuchajcie, jest kolejny dzień. Nie wiem, gdzieś nawet nie patrzyłem, która godzina jest, ale gdzieś koło 15.
Wcale nie jest łatwo. W nocy, całą noc praktycznie były jakieś pukania przez szczupaki, chyba brzęczki. Nie wiem, co to było. W każdym bądź razie działo się, nie mogłem spać. Nie spałem całą noc. Zresztą pewnie nie jeden z was też nie spał. Ale wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest, jak rano się chcecie położyć spać, a się nie da. A uwierzcie mi, teraz jest w słońcu. O, piękne chmury przyszły. To jest igła. Jest ze 45 w słońcu. Wchodziłem do Odry, chłodziłem się jak mogłem. No było kurwa, nie wiem, z 6 dych. Tak kurwa lekko. W nocy tylko padło jedno, 1,55 m. Niestety nie zrobiłem zdjęć, nie dałem rady zrobić ani filmu, ani niczego, bo wszystko stało na brzegu, a akcja odbyła się bardzo szybko. Ryba bardzo głęboko łykła i musiałem szybko jej zwrócić wolność, żeby poszła na kotlety, to bym wam pokazał, ale no niestety chciałem ją uwolnić a tak głęboko łyknął, że dawno tego nie widziałem. Aż za przeponę i niestety musiałem go uwolnić. No i akcja trwała może, nie wiem, 10-15 minut i wypuściłem. Ładna rybka, 1,55 m, ale to jeszcze nie to, co bym chciał. Siedzę sobie właśnie teraz mali, także koniec. Już mam kompletnie dosyć słońca i w ogóle czasami się zastanawiam, po co ja w ogóle siedzę w takim słońcu. Ale siedzę po to, żeby łapać, bo lubię, kocham. Mam nadzieję, że coś z tego będzie i zobaczymy, może jakaś dwójeczka. Chociaż te dwa magiczne niech przekroczy. Mam żywca, jest naprawdę si. No zobaczymy. Marcin ma do mnie przyjechać z synem. Niech przyjadą. Też się rozłożą. Miejsca jest od chuja. Brzydko mówiąc, wszystkich słońce powyganiało, dosłownie powyganiało słońce wszystkich. Miałem za sobą, kurwa, przynajmniej ze 3, 4, 5 główek nawet zajętych, bo liczyłem rano. Wszystkich wygoniło. Na wprost mnie też miałem nawet nudystów, wyobraźcie sobie, którzy tam sobie byli z przodu. No i też nikogo nie ma. Zostałem sam. <laughs> No ale czego się nie robi dla ryb, nie? Łowimy, łowimy i będziemy łowić. Oby takie były. A nie takie, jak pokazują gdzieniegdzie. Nara.